Rozdział trzynasty. Przestałem chodzić do szkoły w tym dniu, kiedy Markoniec postanowił wreszcie do niej wrócić i nie wrócił, bo spotkał mnie przed wejściem na dziedziniec. Co wtedy myślał, nigdy nie będę wiedział, bo nie zapytam, a on nie powie, choćbym pytał. Ale i nikt z nich nie dowie się nigdy, co ja myślałem, wysiadając z pociągu, którym mieliśmy razem jechać do Berlina, i nie tylko wtedy, co myślałem. Choć nie tylko Kowal o to przecież pytał. Darowane nawet z serca prawdy mają tyle różnych twarzy i na tych twarzach tyle nieprawdziwych grymasów. Można wśród takich prawd cudzych zgubić własną twarz. A ja zacząłem rozumieć, że zależy mi właśnie na niej, więc Markoniec, milczący wtedy z pogardą, pozostanie dla mnie jakby lustrem z mojego własnego wyboru, lustrem, w którym zobaczyłem to, co umiałem w tym momencie dostrzec, że dopiero teraz naprawdę przegrałem. Pokazał mi, kim jestem, kiedy odrzucił darowaną mu przeze mnie szansę odegrania się na nas. Za to wszystko, co mu zrobiliśmy. Odegrania się przy mojej pomocy. Przegrałem. Tego dnia przestałem chodzić do szkoły. Włóczyłem się trochę po mieście, potem bywało różnie. Wiedziałem, że i Markoniec wciąż do szkoły nie przychodzi. Dlaczego on, a dlaczego ja? Nie potrafiłem odpowiedzieć sobie na pytanie, czym się to skończy i na co ja czekam. Potem dopiero pojąłem, że czekałem chyba na samego siebie. Było to wszystko zbyt trudne. Nigdy przedtem nie uwierzyłbym nikomu, że włóczenie się po mieście może nie być łatwe. Świeciło słońce, mijały dni, musiało ich niemało minąć, skoro kwitły już akacje. Ale zanim akacje zakwitły, mój przyjaciel Zawistowski jeszcze raz mi zaimponował. Znowu inaczej niż dotychczas. Bo przecież nie pierwszy raz mnie zadziwiał. I nie ostatni. Spokojnie, długo patrzył na mnie bez jednego słowa. I kiedy sądziłem już, że odwróci się i odejdzie, po prostu odejdzie bezradny po tym, co mu powiedziałem, Zawistowski uśmiechnął się ironicznie. Tak? Co ty powiesz? Niby dlaczego muszę? Bo dobrze wiesz, że ja nie jestem kowal, którego można spławić, każąc mu iść do diabła. Tobie bym tak nie powiedział. Skądże? Nie ośmieliłbym się nigdy. Przestań się wygłupiać. Szkoda czasu, zwłaszcza twojego. Spóźnisz się na spotkanie. Na jakie znowu spotkanie? Żachnął się ostro. O czym ty mówisz? Nie rób z siebie durnia, Zawistowski, bo nim nie jesteś. Umówiłeś się o trzeciej z Irminą. Macie iść na basen. Słyszałem, jak mówiła mamie, że będzie dziś uczyć się pływać. Bo, proszę ciebie, każdy człowiek powinien umieć tak samo dobrze poruszać się w wodzie, jak i na lądzie. Znasz tę teorię, prawda?
Milczał. Sam widzisz, przyjacielu, że nic się nie da ukryć. Jak to w rodzinie. Czego ty chcesz? Czego ty właściwie, Marek, ode mnie chcesz? Musisz mi odpowiedzieć. Jest sprawa, czy nie ma sprawy? Słyszysz? Musisz. Ty myślisz o tym, co Kowal wydumał? Że coś tam podobno Wójcik zrobił, nie bardzo wiadomo co, tak? Nie. Nie tylko o tym. Nie bądź taki cwaniak, dobrze? Myślę o tobie, o mnie, o nas. Więc jak? Jest sprawa? Nie wiem, o co ci chodzi. Wzruszył ramionami. Mógłbyś mówić jaśniej albo w ogóle przestać gadać. Więc nie rozumiesz. Ty? No popatrz. Coś takiego. A Irmina uważa, że jesteś najmądrzejszy z nas wszystkich. Myli się dziewczyna, prawda? Dobrze, powiedział nagle ze złością Zawistowski. Więc coś ci powiem, jeśli tak bardzo chcesz. Słucham. Dowiedz się, że nudzi mnie to wszystko. Od dawna mnie nudzi. Ale skoro się upierasz, usłyszysz to, co chcesz usłyszeć. Ty pierwszy powiedziałeś, wykończymy Markońca. Właśnie ty. Pamiętasz? Milczałem. Nie pamiętasz? Czyżby? Przypomnę. To było wtedy, kiedy przyszedłem do ciebie mówiąc, że Kmita zaginął, a potem Kmita też się zaparł jak muł. Wykończymy. No i dobra, wykończymy to wykończymy. Czemu milczysz? Słucham, co mówisz. Mów dalej. To już wszystko. Koniec pieśni. Dalej nic nie ma. Nieprawda. Teraz on przez chwilę się nie odzywał i zaczął z innej strony. Słuchaj, koniecznie chcieliście go załatwić, ale przecież były powody. Przynajmniej tak wam się wydawało. Mieliście powody, nie? A ty? Co ja? A ty? Jaki miałeś powód? Kiedy się ma przyjaciół, to trzeba im pomagać, powiedział. Tym bardziej, jeśli przyjaciele chcą coś zrobić i nie wiedzą jak. A chcieliście bardzo, prawda? Ja wam tylko pomogłem wycisnąć z tych waszych szarych komórek jakąś sensowną myśl. Poddałem sposób i udało się. Wykończyliśmy Markońca. Więc o co teraz chodzi? Zgrywał się? Czyżby Zawistowski postanowił zagrać rolę, do której nie ma prawa? Właśnie on chciałby być naszym lustrem? Przyjrzyjcie się, jacy jesteście. Proszę bardzo, przyjrzyjcie się we mnie. Ale to wy jesteście tacy, a nie ja, bo ja nie jestem ani taki, ani owaki. Mnie to wszystko w ogóle nigdy nie obchodziło. Powiedziałeś, chcieliśmy wykończyć, wykończyliśmy i o to teraz chodzi. Właśnie o to. Wykończyliśmy Markońca. I co, nie ma sprawy?
Zawistowski patrzył na mnie spokojnie i milczał. Spojrzał na zegarek, a potem znowu na mnie, jakby zdziwiony, że jeszcze tu stoję, że jeszcze coś mówię. Byłem bezradny. Nie potrafiłem przebić się do tego, co naprawdę myślał. Wszystko, co mówiłem, jakby ześlizgiwało się po nim. Nawet to, co pomyślałem, zanim jeszcze spróbowałem przekazać mu w słowach, odbijało się od niego. Tak to czułem, rezygnując w końcu ze słów, bezradnie cofając się w głąb samego siebie, żeby za chwilę znów zaatakować. Skąd brało się to moje przekonanie, że on jednak myśli inaczej, musi myśleć inaczej, a to wszystko, co nie pozwala mi porozumieć się z nim, to tylko pancerz, bardzo dobrze ukuty. I wreszcie zrezygnowałem. Miałem go już dość. Wtedy właśnie powiedział. Zdenerwowałeś mnie. Coś ci jeszcze dorzucę do tych twoich słów. Rozumiesz? Do twoich słów. Żebyś przestał huśtać to twoje wahadło. Jest sprawa, nie ma sprawy. Sprawdzałem. O ile można sprawdzić, raczej może. Przemyślałem tamtą historię, o której wspomniał Kowal. Wiesz, tę wymianę pieniędzy w przerwie meczu. Nikt mu niczego nie udowodni, ale Kmita rzeczywiście mógł namówić, tak to nazwijmy. Mógł przekonać Wójcika, żeby się zbytnio nie wysilał w bramce. Wójcik niczym nie ryzykował. Naprawdę był trochę przeziębiony. Słuchasz mnie? Tak. No, więc to może być podobne. Tylko tyle. Ale i tego wystarczy. Więc trzeba koniecznie zamknąć Kowalowi buzię, żeby nie rozgadywał. Od tego momentu sprawa śmierdzi. Już to zrobiłem. Tak jak ty mnie przed chwilą, tak i ja przekonywałem Kowala, że nie ma żadnej sprawy, powiedziałem. Chciał uwierzyć, więc mi uwierzył. Ciekawe tylko, jak może śmierdzić coś, czego nie ma. Przecież nie ma sprawy, prawda? Daj spokój, mruknął Zawistowski. <laughs> Dowcipny. A jeżeli idzie o Wójcika, wiesz, na czym rzecz polega? Kmita chciał, żeby drużyna przegrała, bo sądził, że on i tak nie znajdzie się w grupie wyjazdowej. To logiczne. Ale Wójcik przecież grał, więc powinien być zainteresowany w tym, żeby wyjechać, czyli żeby wygrali, tak? Otóż nie był. To właśnie sprawdziłem. On wyjeżdża w lipcu z rodzicami autem do Jugosławii. Wyjazd drużyny na obóz guzik go obchodził, jasne? Jasne, zwyczajna świnia. Nie obrażaj kolegi, bo za rękę go nie złapałeś, przerwał mi Zawistowski i zaraz uśmiechnął się tym swoim złośliwym uśmieszkiem, który zawsze wyprowadzał mnie z równowagi. Mówisz o Wójciku. Wcale nie większa świnia niż wasz przyjaciel Kmita. I ty, prawda, Zawistowski? Wpadłem mu w ton i w słowo, starając się uśmiechnąć podobnie jak on. Nie większa również świnia niż ty.
Tak, i niż ty, Marek, odpowiedział Zawistowski ostro. I dlatego będziemy teraz tamtych dwóch kryli. Jak się powiedziało A, to oni za nas być może powiedzieli B. A w tej sytuacji powiemy i C, niestety. Na to już nic nie poradzisz. Co możesz zrobić? Mogę powiedzieć całą prawdę Markońcowi. Jeśli będzie tego chciał, pójdę z nim do dyrektora. Tak? Możemy więc również, jeśli Markoniec zechce, wylecieć ze szkoły na zbity pysk. Tak. Cześć, powiedział wtedy Zawistowski i odszedł. Zostałem sam. Przynajmniej to jedno było dla mnie zupełnie jasne. Sam.